Kontakt z festiwalem został nawiązany już kilka miesięcy wcześniej. Nosi nazwę Monte Carlo. Odbędą się trzy koncerty, dwa w teatrach nicejskich i jeden w Monte Carlo. Projekt będzie realizowany wspólnie z zespołem z Iwano-Frankowska z Ukrainy.
To miasto jest naszym miastem partnerskim. Mamy z tym zespołem bardzo bliski kontakt. Stali się on nas, oni dla nas przyjaciółmi. Zaproponowaliśmy im współudział w tym festiwalu. Jedziemy nawet jednym autokarem, z czego się bardzo cieszymy. Jest to zespół o wysokim poziomie artystycznym. Myślę, że będzie dla tego festiwalu ciekawostką, bo nieczęsto można ukraińskie zespoły spotkać. Ale też ciekawostką jest to, że w tym festiwalu biorą między innymi, oprócz tego, jak słyszałem, Serbowie, Gruzini, Grecy, Mołdawianie, Macedończycy, tudzież inni.
Dzieci pozytywnie oceniają wyjazd. Cieszysz się na wyjazd?
Oczywiście.
Dlaczego?
Ponieważ pierwszy raz będę w, miała możliwość odwiedzenia Monte Carlo i w ogóle tamtych terenów i uważam, że to jest świetnie, że w ogóle może mamy możliwość zobaczenia.
Każdy wyjazd to jest nowe doświadczenie dla nas, dla zespołu. Mamy możliwość poznawania nowych, różnych kultur spoza właśnie Polski. No i przyjaźnie zostają na długo, przede wszystkim te przyjaźnie.
Można poznać nowych ludzi, nową, inną kulturę, no i, no i ogólnie ze znajomymi się wyjedzie, no to, to jest też nowe doświadczenie.
Mogę poznać nowe kraje, nowe obyczaje i ogólnie fajnie spędzić ze znajomymi czas i fajnie zatańczyć w innym kraju.
Bardzo się cieszę, ponieważ pierwszy raz z zespołem wyjeżdżam tak daleko, za granicę Polski, no i to jest też fajna przygoda, tak oderwać się od szkoły i wyjechać.
Wyjazd zaplanowany jest na dwunastego marca. Tournée potrwa ponad tydzień, a czas postojowy w drodze powrotnej zostanie wykorzystany na koncert w Monachium.